Witam. Na YouTubie było już niejedno opętanie.
Kapusta! Zamknij dupę!
I ostatnio D J Pallaside, znany jako DeeJayPallaside, od Klauna z Koszalina i szóstej trzydzieści zagłębił się w tajemniczy las. Możliwe, możliwe, że opętany.
Czekaj. No i znowu jest ta sama siła.
Co to jest?
O kurwa, kurwa, ja pierdolę! O kurwa! Ja
Nie wiem, stary, to jest dziwny po prostu.
Pokaż to, ja na dwóch słuchawkach taki dziwny głos jakby, nie?
Mega... No. Jest taki nie twój, ani nie mój, stary.
Nie mój, nie mój głos, nie mój głos jakby.
Ja pierdolę! Kurwa, kurwa,
Tu!
Co to jest?
O kurwa, kurwa, ja pierdolę!
Czekaj, ja wiem.
To jest takie...
Co to jest?
O kurwa, kurwa, ja pierdolę!
Przez chwilę takie, stary, growl normalnie.
O kurwa!
Znaczy wiesz, bo ja jak, jak się obsram, no to mi się też głos łamie wtedy, nie? Ale, ale, dzi, ale no dziwny w cholerę jest ten głos.
Ale tak nie growlujesz tak ciężko, stary. Że, a zobaczcie teraz filmu głos i zobaczcie zupełnie inny, kurde. I o to jest mega dziwne po prostu.
Kurwa, jak jestem opętany?
<laughs> Nie, to chyba nie jest już tak, stary, ale kurwa.
Nie, nie no stary, ale taki dziwny ten. Ale serio, no dziwny dźwięk.
No.
Wielu myśli, że to może być fake, ponieważ siedzi koło D J-a Pallaside osobnik znany jako Mikołaj od Dominika Łupickiego, tego wiecie, legendy polskiego YouTube'a, że ustawiają filmy. Lecz Palasajd odniósł się także do tego na swoim live'ie.
Mhm, no.
No i później już, no.
A i dobra, słuchajcie, bo jeszcze jeden ważny element, bo pewnie niektórzy znają Mikołaja z kanału od Dominika. Słuchajcie, my z Mikołajem działamy na zupełnie innej zasadzie, jakby u nas jakby ten system pracy jest zupełnie inny. My z Mikołajem znamy się dziesięć lat, eee, poznaliśmy się w ogóle na samym początku, jak to był jeszcze młode S D C, a nie Mikołaj, eee, więc bardzo ciekawe czasy. Eee, Tylko że Mikołaj e, tworzy naprawdę genialne filmy i robi naprawdę super, super robotę.
No, dziękuję, stary.
Dlatego w momencie, w którym ja szukałem operatora, tak sobie pomyślałem, ej, w sumie mam Mikołaja i tak dalej, i parę miesięcy temu się odezwałem i my robimy zupełnie coś innego. Tak jak widzicie u Domina, to jest pewien scenariusz, to jest pe- pewnie, pewien inny zupełnie schemat, a tutaj są jakby autentyczne emocje.
No.
Dla tych, którzy dalej powątpiewają, czy to jest fake, czy nie, mam jeszcze jeden kawałek, gdzie sam Palasajd aż wstał z krzesła.
Tu coś widzę jeszcze. O kurwa, stary!
Kurwa. No, tam jest jakby coś.
Ja pierdolę, to jest... Widzisz tu? Sylwetka człowieka jak chuj! Ej, patrzcie, jaką mam gęsią skórkę teraz. Zobaczcie to. Zobaczcie, jaką mam gęsią skórkę.
Ja pierdolę, no stary, to jest sylwetka człowieka jak cholera. Widzisz?
No to nie z tej strony w ogóle, nie?
Sytuacja wygląda poważnie. Nie ma z czego się tutaj śmiać. Lecz pytanie jest takie, czy chłop dwudziestosześcioletni z montażystą Dominika Łupickiego by to ustawił, czy to jest fake, może nie. Niedługo się tego dowiemy, bo dwudziestosześcioletni mężczyzna, czy by chciał ustawiać dla jakichś pieniędzy, jakichś subów, jakichś lajków, wyświetleń na YouTubie filmy? No nie wiem, chyba że to jednak fake.